Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą. Cześć! Witam Ciebie w 99. odcinku Końskiej Dawki Rozwoju. Dzisiaj będzie o nowym członku zespołu, czyli nowy w zespole. Oczywiście za chwilę historia związana z końmi, przyłączaniem nowego osobnika do stada. Natomiast zanim właściwa część podcastu, to już dzisiaj chcę Ciebie zaprosić na 100. odcinek. To będzie odcinek, w którym podzielę się z Tobą, czego nauczyły mnie moje konie, czyli trochę więcej dowiesz się o moich koniach. To będzie odcinek specjalny, bo 100, ale też specjalny, bo zachęcam Cię, żebyś odtwarzał go na YouTubie albo poprzez moją stronę www.annaździeszynska.pl, ponieważ nagrywałam ten odcinek w towarzystwie moich koni i tak chcę też go zmontować, byś mógł zobaczyć zdjęcia tych koni, które mnie nauczyły, były moje, a na przykład już odeszły i nie ma ich już wśród tych koni galopujących po zielonych trawach, tylko jeżeli gdzieś tam są, to po niebieskich trawach mogą sobie gdzieś tam za tęczowym mostem galopować. A teraz wracam do tematu dzisiejszego odcinka, czyli nowy w zespole. I zaczynam tradycyjnie od historii z końmi. Tak informacyjnie bardziej, szczególnie dla tych, którzy mniej na co dzień z końmi obcują, ale chcą się zainspirować historiami z końmi, że przyłączanie nowego osobnika do stada koni to zawsze spore wydarzenie, bo konie są bardzo towarzyskie i są stadne, więc będą chciały na pewno się poznać i ustalić ze sobą hierarchię. I jeśli to się odbywa na dużym terenie, duży teren mam na myśli, że jeżeli na jednego konia przypada hektar powierzchni, na przykład hektar łąki albo jakiegoś wybiegu, czyli to jest duży teren, to wtedy ten nowy członek stada ma szansę uciec w razie jakiejś trudności, ma szansę najpierw być w dystansie, dawać się poznać, poznawać osobniki w stadzie na odległość, no ale będzie miał raczej tendencję, szczególnie pojedynczy osobnik, do ucieczki i musi mieć możliwość ucieknięcia i przebywania w jakiejś tam odległości w stadzie bezpiecznej, ale jednak ucząc się tego stada i dając się poznać. I kluczowe jest oczywiście tutaj, żeby zadbać o tego konia, żeby miał dostęp do wody, do paszy, żeby nie było tak, że go inne konie odpędzają.
Pomijam już tę kwestię, że jeżeli konie byłyby sprowadzane na noc, to jak to zrobić, żeby faktycznie nie zrobiły sobie krzywdy. I wiem, o czym mówię, ponieważ przyłączałam kilka razy konie do stada, z tym, że ze względów organizacyjnych i tego terenu, który miałam, ten teren nie był wystarczająco duży, jeśli chodzi o liczbę osobników. I zawsze robiłam to dość ostrożnie, czyli konie poznawały się przez płot, mieszkały w tej samej stajni, uczyły się pewnego rytmu i po jakimś czasie puszczone na wybieg, no to kończyło się na obwąchaniu, chwili takiego kwiczenia, czyli kwiczenie, no to takie przy poznawaniu, wydawanie różnych dźwięków, czasami jakieś postraszenie się nawzajem, czyli to ustalenie hierarchii najczęściej wygląda wtedy dość spokojnie, bo już konie ze sobą, w cudzysłowie mówiąc, porozmawiały. Natomiast kiedyś popełniłam błąd i połączyłam konia, który bardzo krótko był w stajni. No i stado, no niestety rzuciło się na tego konia i go poraniło. Szczególnie jeden z koni mocniej atakował, przyparł w kozi róg i ta klacz, która była przyłączana do stada, no przecięła sobie skórę wystającym sękiem. I nauczona tym doświadczeniem już nigdy więcej nie robiłam takich eksperymentów, to po pierwsze. Ale po drugie, tak jak sobie myślę o ludziach i o tym, jak łączymy nową osobę z zespołem, który funkcjonuje, no to też warto to zrobić dobrze, nie eksperymentować, tylko przemyśleć, nauczyć się, przegadać z kimś, kto to robił, no ale co najmniej przygotować się, przygotować tę nową osobę i przygotować zespół. Ponieważ jeśli nie przygotujemy, no właśnie wszystkich, to no może być tak jak z tym koniem, który został poturbowany przez inne osobniki. Pewnie część z Was słyszała o tym, że każdy z zespołów żyje w pewnych fazach, tak? Czyli takie życie zespołu ma pewien cykl i pierwszą fazą to jest w ogóle formowanie zespołu i ta faza odbywa się za każdym razem, kiedy przybywa bądź ubywa nowy członek zespołu. Czyli w momencie, kiedy przedstawiamy nową osobę w zespole, to siłą rzeczy zmienił się kształt zespołu, to będzie nowy zespół, czyli wchodzimy w fazę formowania, ona jest krótka, no bo ogłaszamy, że jest nowy zespół. I później następuje etap docierania się. Docierania się, czyli czytaj w porównaniu z końmi takiego poznawania się. Poznawania się, jeśli chodzi o ludzi, pod względem osobowości, możliwości, kto jaki jest.
na kogo można liczyć, zaczynamy wtedy zdobywać pewne zaufanie, no ale też poznajemy się po prostu jako ludzie. I dopiero później kolejnym etapem jest normowanie i wykonywanie, czyli już taka efektywna praca. Teraz nie chcę tu dzisiaj się skupiać na fazach życia zespołu, no ale takie wymieniłam, żeby wiedzieć, że to, co jest tą fazą tarć, to jest właśnie etap docierania się i warto zastanowić się, jak ten etap rozegrać. Rozegrać oczywiście w cudzysłowie. I chcę nawiązać tutaj i zaprosić Ciebie, jeśli jeszcze nie słuchałaś, nie słuchałeś odcinka poprzedniego, czyli 98, to zapraszam Ciebie do tego odcinka, bo w nim gościni podcastu Agnieszka Giermek-Ziółkowska poruszała temat onboardingu, czyli jak przygotować ludzi do pracy w zespole z punktu widzenia szkoleń, ale też właśnie wprowadzania w nowy zespół. Ponieważ jeżeli zdamy się na zdawkowe, to jest nowa osoba, będzie z Wami pracować, ten go wdraża, tamten go wdraża, no to może być różnie. Czyli warto, wprowadzając nową osobę do zespołu, to nie dość, że poprzedstawiać siebie nawzajem, to jasno określić rolę, ale też warto wtedy przypomnieć, jakie są zasady obowiązujące w tym zespole, żeby zarówno nowa osoba je poznała, ale też żeby pozostali członkowie zespołu mieli taką przypominajkę zasad. Warto wyznaczyć jakieś cele na ten początek współpracy, kto wdraża, co ma być przekazane, w jaki sposób i do kiedy, to już nie zawsze będziemy musieli powiedzieć, bo mamy czasami osoby doświadczone w zespole, doświadczone w tym sensie, że już wdrażały inne osoby, no ale pewne etapy wdrażania warto kontrolować i sprawdzać, tak? Co ktoś już umie, a nie tylko czy mu powiedzieliśmy, albo czy my go uczyliśmy, my mu przekazaliśmy. Ponieważ nowy członek, który jest w zespole, najczęściej ma pewien stres i w stresie nie zawsze przyswajamy wystarczająco dobrze. Dlatego warto sprawdzać i do tego zachęcam. Ale też na tym etapie docierania wydaje mi się, że bardzo ważne jest danie ludziom możliwości wzajemnego poznania się. I nie tylko na jednym spotkaniu, gdzie wprowadzamy tę osobę, ale być może pozwolenie ludziom na to, żeby przysłowiowa kawa była chwilę dłuższa, żeby mogli pogadać ze sobą. Może organizacja jakiegoś wspólnego lunchu, z czasem jakiegoś wyjścia po pracy, to może sprzyjać wzajemnemu poznaniu się. I do tego Ciebie zachęcam, czyli żeby nie na hura, nie na szybko, mimo wielkiej presji, która jest na co dzień i chcemy bardzo szybko wdrażać ludzi, wprowadzać ich w ogóle w zespół, to zachęcam, żeby nie poddać się presji, która panuje wszędzie, tylko żeby przemyśleć to sobie, przygotować, pewne rzeczy pouzgadniać i zrobić to profesjonalnie.
I dzisiejsze pytania rozwojowe, które mam dla Ciebie, są następujące. Czyli jak możesz zapewnić łagodne wejście nowej osobie do firmy czy do zespołu? Na jakie kluczowe momenty warto zwrócić uwagę przy wprowadzaniu i przedstawianiu nowego? Jakie działania warto podjąć, aby przeprowadzić zespół przez fazy cyklu życia zespołu, czyli od formowania przez etap docierania się, normowania aż do wykonywania. Co możesz zrobić, żeby te działania były zaplanowane i świadome? Dzięki za dziś. Jeszcze raz zapraszam za tydzień na 100. odcinek. Pozdrawiam serdecznie. Trzymaj się. Cześć.